M K S Zagłębie kropka P L. Dla wszystkich kibiców Zagłębia Lubin.
Dzięki zwycięstwu trzy do jednego na wyjeździe z Lechią Gdańsk Zagłębie Lubin w znacznym stopniu przybliżyło się ku utrzymaniu w lidze. O tym spotkaniu rozmawiać będziemy w trzydziestym dziewiątym odcinku podcastu M K S Talk, na który zapraszają Filip Trokielewicz oraz Prawdę powiedziawszy, można było być trochę zaskoczonym tym, jak nerwowo weszli lubinianie w to spotkanie.
Paweł Junory.
To znaczy, ja mam wrażenie, że problemy Zagłębia, w szczególności z konstruowaniem ataku pozycyjnego, brały się z tego, że Zagłębie przegrywało środek pola w pierwszych czterdziestu pięciu minutach meczu z Lechią Gdańsk. Gorzej wyglądał Łukasz Łakomy, słabiej prezentował się Marko Poletanović, tak samo Filip Starzyński po dwóch lepszych spotkaniach z Koroną Kielce oraz Widzewem Łódź rozegrał delikatnie gorszy mecz, w związku z czym no tutaj mieliśmy sporo problemów, jeśli chodzi właśnie o te fazy przejściowe i o to, jak funkcjonował środek pola. Też e, takie odniosłem wrażenie, jeśli chodzi o tą pierwszą część spotkania, że, że Miedziowi zbierali zdecydowanie za mało drugich piłek. Nie wiem, czy też twoje spostrzeżenia, Paweł, się pokrywają z tym, co ja zaobserwowałem.
Faktycznie również byłem zaskoczony tym, jak bojaźliwie Zagłębie weszło w pierwszą połowę meczu z Lechią. Już od samego początku było widać, że, że faktycznie Lechia jest bardzo zdeterminowana do tego, by w meczu z Zagłębiem osiągnąć korzystny rezultat, no i przedłużyć te swoje szanse na, na utrzymanie w lidze. No tego, no, że tak powiem, z całą antypatią <laughs> do Lechii Gdańsk, no jednak tego tej drużynie nawet jako kibice Zagłębia odmówić nie możemy. Piłkarze Lechii w pierwszych czterdziestu pięciu minutach wyglądali nieźle. Nieźle na tle Zagłębia, które było takie trochę, nie wiem, rozkojarzone, może to, to takie nie, nie, niezbyt odpowiednie słowo, ale bardziej mam na myśli to, że byliśmy chyba zbyt wystraszeni stawką tego spotkania i nawet nie tyle to, że moglibyśmy pogrzebać szansę Lechii na, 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 na utrzymanie w lidze, ale bardziej to, że no, to jest bardzo ważny mecz, jeśli wygramy, to faktycznie już to, to utrzymanie będzie blisko. To mogło jakby sparaliżować trochę Zagłębie, a jeśli tak się stało, no to trochę słabo świadczy o tej drużynie, no bo jednak to nie jest spotkanie jakiejś wielkiej rangi i mimo wszystko zespół, który posiada tak wielu doświadczonych zawodników, nie powinien mieć problemów z utrzymaniem koncentracji w spotkaniu, no, powiedzmy, o, nie jeszcze na takim styku na utrzymaniu. No jednak to tutaj wydaje mi się, że, że nad taką, taką, takim mentalem, nad kwestią podejścia i, i utrzymaniu koncentracji, no zespół musi popracować. Faktycznie w tej pierwszej połowie było w środku pola niezbyt ciekawie, bo ta gra nie była poukładana i myślę, że to, jak funkcjonował środek, miało wpływ na to, jak funkcjonował cały zespół.
Z jednej strony tak, To nie świadczy dobrze o Miedziowych, jeżeli ranga tego spotkania ich przytłoczyła, ale z drugiej strony taką statystykę, na którą warto zwrócić, myślę, uwagę, przytoczył nasz redakcyjny kolega Grzesiu Bielski, który zwrócił uwagę właśnie na to, że Miedziowi po raz pierwszy za kadencji Waldemara Fornalika wygrali spotkanie, w którym to rywale jako pierwsi objęli prowadzenie, więc to jest jakiś malutki kroczek naprzód.
To prawda, jak wcześniej powiedziałem, że źle o Zagłębiu świadczy to, że mogło być przytłoczone rangą meczu z Lechią Gdańsk, tak dobrze świadczy to, że w końcu Miedziowi są w stanie odwracać losy meczu i ta, to było takie klasyczne odwrócenie losów meczu, no bo co by nie mówić, do bramki Bartka Kopacza <laughs> niewiele wskazywało na to, że my możemy ten, te, te losy tego spotkania odwrócić i wypada nam tylko się cieszyć, że w końcu Zagłębie było w stanie zareagować, czy to grając w inny sposób, czy też w, dzięki indywidualnemu błyskowi poszczególnych zawodników, było w stanie faktycznie tak zagrać, żeby rywal miał kłopot. No co by nie mówić, już po pierwszym golu dla, dla nas, czyli po bramce wyrównującej, no Lechia chyba no trochę już siadła, więc szacunek dla Zagłębia, że najpierw zdołało wyrównać, potem wygrać, bo tak jak właśnie napisał o tym Grzesiek, no to jednak to była premierowa taka sytuacja, no i mam nadzieję, że to będzie dobrze wróżyło na te ostatnie mecze w obecnym sezonie.
Z całą pewnością w drugiej połowie spotkania Zagłębie zaprezentowało się lepiej, a wpływ na to miała między innymi zmiana, której dokonał trener Fornalik, to znaczy wymiana dziesiątki. Tomasz Pieńko w trakcie trwania drugiej części meczu z Lechią pojawił się na murawie i myślę, to znaczy inaczej, ja nie przypominam sobie lepszego występu Tomasza Pieńki, od kiedy zadebiutował on w Zagłębiu Lubin. Uważam, że pokazał on wszystko to, co ma najlepsze, czyli to, o czym już mieliśmy okazję w przeszłości rozmawiać, czyli między innymi motoryka, kiedy uciekł jednemu z defensorów Lechii Gdańsk przy tej bramce. Ponadto ta asysta drugiego stopnia także bardzo ładna. Myślę też, że warto wziąć pod lupę to, jak Waldemar Fornalik buduje pewność siebie Tomasza Pieńki, bo mieliśmy też okazję mówić o tym, że Tomek Pieńko na razie prezentuje się lepiej zazwyczaj, kiedy gra w pierwszym zespole, gdy wchodzi z ławki i myślę, że takie spotkania mogą tylko pomóc temu, żeby w przyszłości on już nie zakładał czasem czapki niewidki, bo były takie spotkania także w tej rundzie, kiedy Tomek Pieńko wychodził od pierwszej minuty w wyjściowym składzie i wówczas długimi fragmentami znikał. Wydaje mi się, że rozsądnie tutaj postępuje szkoleniowiec miedziowych.
Faktycznie zmiana Tomka w meczu z Lechią była kluczowa i jak powiedzieliśmy już ogólnie o nie do końca dobrej grze środka pomocy w, właśnie w spotkaniu z Lechią, tak no Tomek zmienił najsłabsze ogniwo moim zdaniem, czyli Filipa Starzyńskiego. No Filip nie zagrał dobrze w spotkaniu z Lechią, był bardzo taki, bardzo statyczny, Nie wiem, nie, nieporadnie ta, ta jego gra wyglądała, choć darzę go wielkim szacunkiem po prostu ze względu na dokonania jego w naszym klubie, no to tak ten mecz, no, obiektywnie mówiąc, mu bardzo mocno nie wyszedł. No i ta zmiana Tomka odcisnęła bardzo duże piętno na, na, na drużynie i widać było bardzo duży jakościowy skok i Tomek tymi swoimi indywidualnymi, nawet takimi zrywami dawał, dawał zespołowi energię i ta energia przełożyła się na to, że najpierw bardzo fajnie zagrał w pole karne do, do Damiana Bohara, ten do Chodyny, mieliśmy dwa jeden, a potem ta indywidualna akcja, wykończenie kontry też z bardzo dużą pewnością i tak, to, to co powiedziałeś, ma bardzo duży sens i Waldemar Fornalik widać, że ma bardzo dobry wpływ na rozwój Tomka Pieńki, bo nie jest sztuką trzymać zawodnika młodego tylko, tylko jako sztukę, żeby on po prostu był, no bo jakby gra nie zawsze jest dobra. Sztuką przy rozwoju zawodnika jest umiejętne go wprowadzenie, w odpowiednim momencie też posadzenie go na ławce. Myślę, że Piotr Stokowiec w poprzedniej rundzie, czy też w poprzednim sezonie, ale również w tej swojej pierwszej kadencji robił to czasem bezmyślnie, po prostu dawał grać młodym zawodnikom, często ich palił, więc myślę, że ja też nie mówię, że zawsze, bo żeby to, to byłoby bardzo, bardzo nie fair w stosunku do Piotra Stokowca, ale zdarzało się tak i tutaj tego nie widzimy u Waldemara Fornalika. Waldemar Fornalik jakby odpowiednio tutaj dysponuje możliwościami Tomasza i myślę, że zawodnik też to zauważa i mam nadzieję, że po prostu on w nowym sezonie będzie dalej reprezentował nasz klub, bo mimo wszystko nawet z Zagłębia będzie w stanie pójść do przodu, a taki pełny sezon gdzieś tam pod batutą Waldka, Kinga, myślę, że mógłby mu bardzo mocno pomóc, bo widać, że sporą estymą darzy Waldemar Fornalik Tomka i, i chyba nie da mu zginąć. Ja takie wrażenie odnoszę z tego, co słyszałem, faktycznie tak jest i Waldemar Fornalik jest wielkim orędownikiem talentu Tomasza. To teraz nam pozostaje czekać na to, żeby no, Tomek jeszcze wykonał krok do przodu i w tym kolejnym sezonie stanowił o sile Zagłębia Lubin.
Powiedziałeś jedną rzecz, z którą ja się nie zgodzę, to znaczy, że twoim zdaniem Filip Starzyński był najsłabszym ogniwem Zagłębia Lubin w starciu z Lechią Gdańsk. Moim zdaniem to był Mateusz Grzybek, bo Bassekou Diabate robił naprawdę bardzo dużo wiatru, jeśli chodzi o tą lewą flankę Zagłębia Lubin i mieliśmy też sporo szczęścia długimi fragmentami w takich momentach, kiedy Malijczyk przebojowo wdzierał się pod pole karne Miedziowych. Zasadniczo tak ja ostatnio miałem okazję sobie analizować po prostu te transfery zimowe w wykonaniu włodarzy miedziowych i mam problem trochę z oceną właśnie Mateusza Grzybka. To znaczy z jednej strony trzeba brać poprawkę na to, że to jest piłkarz, który przez to, jakie deficyty ma Zagłębie Lubin w swojej kadrze, nie gra na swojej nominalnej pozycji i kto wie, jak on by się prezentował, gdyby mógł występować na prawej obronie tam, gdzie teraz gra Bartłomiej Kłudka. Z drugiej strony, no sorry, ale taki Bassekou Diabate to nie jest jakiś zanadto wymagający moim zdaniem przeciwnik, bo jeżeli spojrzymy na to, jakie on liczby notuje w Lechii, ile spotkań rozegrał, no i też no, uniwersum Ekstraklasy drwi trochę z tego piłkarza, no, no to nie świadczy to za dobrze o obrońcy Zagłębia Lubin.
Jak teraz mówiłeś o tym, to no, muszę się zgodzić z tobą. <laughs> Faktycznie ten występ Mateusza Grzybka był bardzo słaby. Na szczęście i Mateusza, i całego Zagłębia Bassekou Diabate jest raczej typem zawodnika o charakterystyce Miłosza Przybeckiego, czyli bardzo mocno się rozpędzę, ale potem nie do końca będę wiedział, co z tą piłką zrobić. No i tam kilka razy ta piłka gdzieś tam się odbiła od tego Diabate, no ale raz cel nie podał i <laughs> ja uważam, że to, że właśnie piłkarz pokroju Diabate asystował, no bardzo źle wpływa na ocenę występu Mateusza Grzybka. Chociaż tutaj to też wynika z kwestii ustawienia i tego, że, że faktycznie przez dynamikę Diabate, bo tego akurat mu odmówić nie można, Grzybek miał bardzo duży problem, żeby się odkręcać i, i widać było, że to, to ustawienie po, po, po lewej stronie mu leżało akurat przeciwko tak dynamiczny sposób grającemu rywalowi. No, ja poczekam z oceną Mateusza Grzybka do czasu, aż on zacznie grać na swojej pozycji, no bo wydaje mi się, że dopiero wtedy będziemy w stanie ocenić tego piłkarza. Bardziej martwi mnie to, że no kolejny raz gdzieś te transfery są przeprowadzane i no i niestety, no, Luis Mata przyszedł, żeby wzmocnić rywalizację na lewej stronie obrony. Tak się zdarzyło, że złamano mu nos. No, na to nie ma wpływu ani Piotr Burlikowski, ani, ani prezes Zagłębia Michał Kielan, ani my jako kibice, czy nawet sam Luis Mata. No, po prostu dostał piłką w twarz, no i no jedynie na co możemy przekląć, to w tym momencie możemy przekląć tylko na los. No tak się zdarzyło, że niestety, ale no los w tym sezonie nie oszczędza Zagłębia, no i tutaj też oberwało się Luisowi Macie. Jeden, <laughs> nam pozostaje liczyć tylko na to, że dość szybko się wyleczy, no i jeszcze w tym sezonie zagra w Zagłębiu, a my być może wówczas będziemy w stanie ocenić postawę Mateusza Grzybka już na prawej stronie obrony.
trzydzieści osiem punktów i trzynaste miejsce ma teraz Zagłębie Lubin. Możemy się na koniec, myślę, pobawić w przewidywania, bo ja śmiem zaryzykować taką tezę, że trzydzieści osiem punktów wystarczy do utrzymania, to zachowanie ligowego bytu. Kto go zachowa, kto nie, może się rozstrzygnąć już w najbliższej kolejce, bo wiemy, że jeżeli Śląsk Wrocław przegra, no to wówczas wszystko będzie jasne i spadnie Śląsk. Wiadomo, że Lechia Gdańsk i Miedź Legnica muszą się już szykować do tego, żeby występować w przyszłym sezonie na zapleczu P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Następne spotkanie z Cracovią. Ty myślisz, Paweł, że te trzydzieści osiem oczek, które mają w tym momencie na swoim koncie Miedziowi, wystarczy do tego, żeby nie drżeć o ligowy byt do samego końca?
Uważam, że tak, że te trzydzieści osiem oczek wystarczy, z tym, że jeśli chodzi o przyszłą kolejkę, nie wiem, nie wiem, czy wygramy z Cracovią, bo tam akurat, znając logikę Ekstraklasy, Cracovia zbyt tak chaotycznie notuje te, te, te pozytywne i negatywne wyniki, też tak naprawdę ciężko stwierdzić i, i cokolwiek wysnuć z gry Cracovii. Też nie wiem, jakie Zagłębie wyjdzie przy ulicy Kałuży na to, żeby Cracovii się przeciwstawić. Czy to z meczu z Widzewem, czy to z meczu z Lechią z pierwszej połowy. Tego nie wiemy, bo lepszy rywal niż Lechia mógłby nas bardzo szybko, mówiąc kolokwialnie, wychłostać i tam mogłoby być faktycznie po meczu. Niemniej jednak uważam, że naszym sprzymierzeńcem będzie to samo co rok temu, czyli no, kiepski rywal tak naprawdę, no bo co by nie mówić, rok temu utrzymaliśmy się tylko i wyłącznie dzięki temu, że beznadziejna była Wisła, Wisła Kraków i Wisła Kraków robiła wszystko, żeby w Ekstraklasie nie być. W tym sezonie Miedź Legnica, Lechia Gdańsk i Śląsk Wrocław zachowują się podobnie. Jedni w mniejszym wymiarze, drudzy w większym. To jest sprzymierzeńcem zespołów, które gdzieś tam w granicach tych trzydziestu ośmiu punktów sobie uciułały. Zobaczymy, co to będzie. Myślę, że spodziewam się, że Śląsk Wrocław nie wygra z Wisłą Płock. I nie mówię tego jakby z perspektywy kibica Zagłębia, tylko bardziej jak takiego neutralnego obserwatora. Myślę, że tutaj akurat już Śląsk ma tak się tego piwa naważyło, że, że to już jest po prostu nie do odratowania.
Zobaczymy, jak będą się kształtowały wyniki w przyszłej kolejce. Zobaczymy też, jakiego Zagłębia się spodziewać w Krakowie. To był trzydziesty dziewiąty odcinek podcastu M K S Talk, w którym na tapet braliśmy mecz Miedziowych z Lechią Gdańsk. Przy mikrofonach byli z wami Filip Trokielewicz oraz trzymajcie się, cześć.
Paweł Junory. Do usłyszenia, cześć.
M K S Zagłębie kropka P L. To my, wierni kibice Zagłębia.